Święta, święta i po... A, dajcie spokój. Zamiast opychać się resztkami mazurka, lepiej zrobić coś pożytecznego. Dlatego razem z Tolą Super Pszczołą, mimo ulewnego deszczu i szalejącej burzy, postanowiliśmy wesprzeć cotygodniową akcję Zupy w Kato i z okazji Świąt Wielkanocnych przygotować paczki prezentowe dla ubogich z Katowic i okolic. Do paczek przygotowaliśmy skarpetki, wędliny, różnego rodzaju konserwy i dania gotowe, maszynki do golenia, no i oczywiście trochę słodyczy, no bo w końcu to prezenty na święta. Wszystkie te dobroci zapakowaliśmy do praktycznych, materiałowych toreb, po czym ekipa Zupy w Kato zaprosiła nas do krojenia warzyw na zupę i przygotowywania kanapek, które już od lat, naprawdę od lat, w każdy czwartek rozdają ubogim w centrum Katowic. Burza nadal nie dawała za wygraną, więc tym razem cała akcja odbyła się w przejściu podziemnym na Sokolskiej, które mimo zimnych betonowych ścian i huczącego deszczu na kilka chwil stało się dla nas wszystkich piękną salą bankietową wypełnioną ludźmi, którzy razem jedzą, śmieją się, rozmawiają i wymieniają prezentami. A tak w ogóle jak już rozmawiamy, to polajkujcie profil Zupy w Kato na Facebooku. Ci super ludzie co tydzień przygotowują inną zupę i często potrzebują wsparcia w zorganizowaniu składników, o czym piszą właśnie na Facebooku. Więc może ty albo ktoś z twoich znajomych będziecie mogli kiedyś podzielić się z nimi włoszczyzną do rosołu albo przywieźć ser czy ogórki na kanapki. Może właśnie to będzie twój pierwszy krok do zostania prawdziwym superbohaterem.